Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj niedzielę, trzydziestego marca. Posłuchajcie fragmentu z Księgi Jozuego. Pan rzekł do Jozuego: dziś zrzuciłem z was hańbę egipską. Rozłożyli się obozem synowie Izraela w Gilgal. I tam obchodzili Paschę czternastego dnia miesiąca wieczorem, na równinie Jerycha. Następnego dnia Paschy jedli z plonu tej krainy chleby przaśne i kłosy prażone tego samego dnia. Manna ustała następnego dnia, gdy zaczęli jeść plon tej ziemi. Nie mieli już więcej synowie Izraela manny, lecz żywili się tego roku z plonu ziemi Kanaan. czterdzieści lat zajęło Panu Bogu prowadzenie Izraelitów przez pustynię, żeby mogli dojść do ziemi obiecanej. I być może są takie sprawy, które dłużą się w twoim życiu. Być może już długo czekasz na to, by Pan Bóg w końcu zadziałał w jakiejś twojej sprawie. Niech ten fragment podtrzyma twoją nadzieję. Nawet jeśli coś trwa długo, to nie znaczy, że Pan Bóg o tobie zapomniał. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.